Bam, witam, witam widzowie fani tego typu bęc, jak tam żyjecie w ogóle? Łobabem tego typu. Ja dopiero wróciłem, widzowie fani. Dopiero wróciłem, teraz będę robił obiad tego typu bęc. Wy na pewno już po szkole, po pracy, widzowie fani, na pewno tego typu. Taka jest prawda, na pewno. A nie, jeszcze może treningi. Niektórzy mają jeszcze tego typu. Widzowie fani, pozdrawiam w ogóle tego typu. Dziękuję za to, że lajkujecie, wspieracie, pomagacie. To jest bardzo ważna rzecz, widzowie fani, że wspieracie, pomagacie, że chcecie nam pomóc, chcecie doradzać nam inne rzeczy, widzowie fani. To jest bardzo dobra rzecz i to plusuje u was, widzowie fani, sprawę tego, że pomagacie, wspieracie i no i po prostu zaczynacie rozumieć różne sytuacje, które ja wam przekazuję. To jest bardzo właśnie, bardzo ważne, widzowie fani. Ja dopiero wróciłem, odpaliłem neta. I coś wam, widzowie fani, powiem, bo też dostałem linki, nie linki, widzowie fani. Coś tam, azbest, coś tam, sprostowanie, czy coś właśnie. Ktoś mi tam linka mi wysłał na, witam, witam. Linka mi na stronie wysłał ktoś. Oglądałem to fakt faktem, ale to mam gdzieś, bo wam coś powiem. Pamiętacie, widzowie fani, co azbest wczoraj mówił? Dokładnie? Czy nie? Sam dokładnie mówił na filmiku, że jak będę o nim gadał, nagrywał w sprawie jego, on o mnie będzie gadał. I teraz jest pytanie, kto złamał? No właśnie, kto złamał? On złamał, bo on sam powiedział, że jak ja zacznę o nim gadać, to po prostu on o mnie będzie gadał. Czyli on sam prowokuje do tej sytuacji i szuka zaczepki w fani. Azbest.
Ale co wam powiem. Jak ktoś jest mądry, ma to w dupie. Ja mam to w dupie. Widzowie fani sprawy Azbesta. Powiedziałem wam wczoraj od A do Z na ten temat. Co o tym myślę, wiecie co jak. Ja wiem, Dawid, że azbest złamał. Sam powiedział na filmiku, że jak ja złamę, to on o mnie będzie gadał i nagrywa. A on sam złamał, czyli to, co gadał, to po prostu złamał. Czyli człowiek nie ma do siebie szacunku. No właśnie, łobabem tego typu. Widzowie fani, właśnie i to trzeba logicznie. Sam powiedział, że jak ja o nim będę nagrywał, on o mnie będzie nagrywał. A kto mi dzisiaj wypuścił, podesłał film właśnie, tam coś tam pitolił, nie wiem, no ja tam taki kawałek tego, aż mi się odechciało to oglądać, bo to takie jego gnioty to pitolenie o Chopinie, tego typu. Ja wiem, o co chodzi z wami. Chodzi o to, że po prostu cały internet po prostu już o nim wie, żeby zatuszować tą sprawę i dlatego tak szuka zaczepki. On sam szuka zaczepki, bo dzisiaj rano nagrałem filmik, że nie ma sensu zwracać uwagę na takich debili, którzy tam hejtują, nie hejtują, coś tam pisze. I on na pewno zobaczył tego, że o, trzeba zaczepić jego. A on sam powiedział, jest ten filmik na jego kanale, sam powiedział, że jak będę o nim gadał, nagrywał, to on będzie o mnie, czyli vice versa. Inaczej. No właśnie, widzowie, no nie wiem, no ja mam to w dupie, o, krótko na temat. Ja mam w dupie to, bo to nie ma sensu się wkurzać i takiego gówna ruszać. Jak mówiłem nie raz, nie dwa, lepiej zostawić to gówno, bo to gówno się może przykleić. Prawda prawdą jest. Właśnie, widzowie fani. I to właśnie mówię wam oficjalnie co i jak, że po prostu on to złamał, nie ja. Bo ja mam od wczoraj przestałem gadać, bo sam tu nagrał. Mówi, dobrze, zobaczę, na ile dni wytrzyma, żeby nie nagrywało mnie. Jeden dzień? Niecały?
Trzeba było o mnie nagrać. Czy widzicie? Sami widzowie fani. No dobra. Zapraszam do lajkowania, do dawania suba na kanał Top Young o samochodach, recenzowaniu samochodów. To jest bardzo ważne, żebyście sobie tam oglądali. A sprawę Azbesta olejcie jego. Tak jak ja już sobie olałem, ja już oficjalnie wam wszystko powiedziałem, co jak na ten temat. I ja mam to gdzieś po prostu Azbesta, bo on zawsze będzie zaczepiał, bo to jest jego zabawa i frajda. To jest zabawa i frajda właśnie, żeby kogoś zaczepić. Niech sobie zaczepia, ja mam to w dupie, głęboko. Głęboko mam w dupie, niech sobie zaczepia tego Kononowicza, czy tam kogoś tam innych ludzi, a ode mnie wara, jak się mówi. Widzę, ja nie zwracam uwagi i dlatego powiedziałem to, co chciałem powiedzieć, mam to w dupie. Teraz będę robił obiad, widzowie fani. I to wszystko, no. Trzymajcie się, jak coś macie jakieś pytanie, zalajkujcie. Jak macie jakieś propozycje, to też zapraszam, to ogarniemy co i jak, widzowie fani. No właśnie, jest niespodzianka, wiecie o tym chyba, czy nie jeszcze? Na pewno wiecie, bo ja już trąbiłem wam to, ale jeszcze wam poinformuję, że przed świętami w grudniu, jak będzie coraz więcej tych lajków, jak będziecie tutaj nas szanować, jest niespodzianka dla tych fanów, którzy lajkują i szanują, dostaną coś. Ale to musi się przełożyć na rzeczywistość, czyli faktycznie trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Inne rzeczy, widzowie fani. I to jest podstawą. Ja powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Sprawa Azbesta, koniec tematu, bo to nie ma sensu. Gówno rusza, gówno jak się przyklei, to się nie odklei. Zostawmy jego święty spokój w swoim norze, niech sobie siedzi tam, niech sobie pitoli, niech sobie coś tam robi. A, słuchajcie, jeszcze wspomniałem, bo bym tego, dostałem, mamy tego dissa na mnie. Jak Azbest zrobił dissa. Wiecie z kim? Ale ja to wrzucę na swój kanał, tego ala dissa na mnie, to jest okan dupę wytarcia. O, bo to jest mordą można objechać se po tym disie. Ala dis, bo to nie jest dis w ogóle.
Tak, azbest myśli chyba dupa, a nie głową. No taka jest prawda, Dawid. Taka jest prawda. Tylko ja wrzucę ten diss, który jest na mnie jest i on myśli, że ja odpowiem. Mam to w dupie, bo takie zabawy to mnie to nie interesuje. Ja jestem w kierunku motoryzacyjnych, a nie jakieś zabawy dziecinne, które koło się będzie zamykało. Taka jest prawda, widzowie, nie ma sensu. Gówno ruszę, jak się mówi. Jak macie jakieś pytania, to śmiało walcie. Ja zrobię obiad, to wrzucę ten ala dis, który na mnie jest. Ja się trochę pośmiałem z tego. Kumple moi też, znajomi też się pośmiali z tego. No ty coś posłuchacie, to zobaczycie sami tego, to, że to jest nie tak. Ale mądrzejszy na mądrzejszy na świecie. Tylko jest ośmieszony. Ale to jest mały pikuś, widzowie. Jak coś, to śmiało walcie do mnie. Ja zawsze wam odpowiem na pytania, inne rzeczy. Tak mówię, no nie ma sensu trzepać tego tematu sprawy azbesta, bo to mówi się mu, on tak, wiem, tego, tak wczoraj powiedziałem, oficjalnie wam. Jak ma do mnie ale, to niech przyjedzie. To wyjaśnimy sobie tu w cztery oczy razem z wami. Żebyście wy też byli świadkami. To on się wystraszył i właśnie napisał w Parku Śledzie 23. Kojarzycie to. Kojarzycie to. I w samych zeznaniach się zaczął motać. Czyli normalny człowiek by zrozumiał drugiego człowieka, który mówi tak: chłopie, weź, otwórz, masz swoje życie, pilnuj swojego życia, a ty ode mnie wara, bo ty jesteś dla mnie obcym człowiekiem, śmieciem już totalnym. A ta osoba to powie, no faktycznie, ten gościu ma rację. Ja mam swoje życie, rodzinę i inne rzeczy. Pilnuję się tego. Nie, on nie, on nie. Bo on nie ma swojego życia, tylko on się musi przykleić do kogoś i ciągnąć tak ta pijawa. Pijawa wejdzie tak, aż będzie piła krew. Pijawa. A no właśnie. To jest to samo jak on.
No taka jest prawda, widzowie fani. Nie ma co tutaj oszukiwać ani nic, bo to jest prawda. Jak on sam powiedział na filmiku, jest ten filmik, że jak będziesz o mnie gadał, nagrywał, to o tobie też będę, vice versa. No to sorry. No to ja zrobiłem ten ostatni odcinek w sprawie o nim, co ja o tym myślę, że dlaczego w parku śledzę, bo pękasz, boisz się pokazać się na live, na żywo. Od tego momentu mówię, zobaczymy, czy on to wytrzyma. Nie wytrzyma tego tempa. Poszedł do swojej nory, do tajnej grupy, tam gadka szmatka, no to trzeba tam coś poskręcić, jaką atmosferę, coś, żeby tak się wnerwił i zaczął znowu o mnie nawalać. No właśnie. Koło się zamyka, ale ja powiedziałem, złamałeś ty regulamin, nie ja. Pajaca. Pajac jeden. To jest pajac, normalny to jest pajac. On nie rozumie. On nie rozumie, co on pisze i co gada. Bo mówi, a później co innego wychodzi. No, czyli coś jest nie halo. Widzowie fani. Taka jest prawda. Coś nie tak jest. Czyli jak się mówi, człowiek niedojebany. O, mogę tak powiedzieć. No bo inaczej nie mogę powiedzieć, widzowie fani. Bo człowiek, który rozumie i mówi, przestał mi gadać, przestaje i nie nawalam o tej osobie, bo ja rozumiem, dobra. Ty mówisz tak, ja też mówię, okej, nie ma sprawy. Ale jak ta osoba robi odwrotnie, to może trzeba mu mówić odwrotnie. Czyli nawalaj, nawalaj o mnie, to może zrozumie inaczej, że przestanie. No nie wiem, no bo sam się gubię. To. Na chwilę nie wiem jak wy, widzowie pani. Czy wy się gubicie, czy nie, bo ja się cholernie gubię. W sprawie tego. Wreszcie. Raz mówi tak, raz mówi tak, to no nie wiem. Człowiek, który ma rozum i poukłada w rozumie, to rozumie. A człowiek, który nie ma poukłada w rozumie, to właśnie takim zachowaniem jak on to robi.
No sorry, widzowie fani, weźcie, stańcie obok sobie. Po drugiej stronie tej całej sprawy. No to byście też pomyśleli, kurde, ten człowiek jest chory. Sam nawet mówi, że mam nie nagrywać, a on sam nagrywa, czyli szuka zaczepki. No taka jest prawda, widzowie fani, no innego wyjścia tutaj nie ma. Nie ma innego wyjścia. To ja mu powiedziałem, to przyjedź, to sobie wyjaśnimy w domu u nas. Pozabieraj te wszystkie szafki, jeszcze ci porozkręcam, spakuję, żebyś się nie męczył. I no i miałem pozabierać te szafki, no jakoś nie pozabierał tych szafek. Michał, ja też, tak jak powiedziałem, ja też olewam jego, mam to w dupie. Azbesta, mam was, widzowie pani, i was się będę trzymał. I po prostu nie zwracaj uwagi na niego i tyle. No tyle. Tyle i mogę powiedzieć. No taka jest prawda, widzowie pani. Bo normalny człowiek, cholera, by zrozumiał. Ale on nie może zrozumieć. Bo wiecie co mu żal dupę ściska? Że to zaczynam zlewać sobie. Zlewam sobie, bo mam księgę motoryzacji, że coraz plusów idzie w górę, a on siedzi w tym gównie i w tym samym gównie siedzi i pitoli o tym samym. Nic nowego nie ma z tego powodu, że nie ma o nas żadnej informacji. On ma tylko stare informacje, które zebrał sobie, jak jeszcze się kolegowaliśmy. A teraz nie ma żadnej informacji i dlatego siedzi w tym gównie i w tym gównie będzie siedział. Bo nie ma żadnej nowej informacji. Żadnej. I dlatego on bula mu tu rośnie. Też pozdrawiam cię, Michał. Pozdrawiam cię, Bęben. Góra mu rośnie, bo on nie ma żadnej rzeczy o nas informacji. On gada o tym samym, co było. Ale jakiejś nowej informacji nie ma o nas. Miał przyjechać tutaj, wyjaśnić pomiędzy mną a wszystkim informacje. Wczoraj. Miał przyjechać, wyjaśnić, żeby odpalić live'a, żebyście wy byli jako świadkowi. A on się wystraszył się, bo się motał na SMS-ach. Przecież to cholernie widać. Widzowie. Dlatego ja nie rozumiem takich ludzi. Po co tacy ludzie żyją?
No powiedzcie sami. Po co tacy ludzie żyją? Raz się mówi, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, 10., 20., 40. i ta osoba w ogóle nie rozumie, jakby nie odbierała do informacji do mózgu. Ja mu powiedziałem, ja nie chcę żadnej sztamy, żadnych kolegowania się, być przyjacielem, kolegą. Mam to w dupie. Ja mam to w dupie jego. I on tego nie może pojąć, że ja mam jego w dupie, że zlewam jego. On się tu boi przyjechać, bo wie dokładnie, że prawda wyjdzie na jaw. I on się tego boi, widzowie fani, że on nie umie. On jakby przyjechał, jakby każdy zaczął mówić, co ty wybrałaś, on by stanął jak kołek. Albo by wymyślał, o, bo Mateusz jest winny, bo Mateusz taki jest, bo Kobra jest taka, o, bo mam screeny, bo mam dowody. To takie chowanie się. Zrozumcie to, widzowie fani. No sami zrozumcie. On by też stanął, jakby przyjechał, to by stanął i się nic nie odezwał. Jak kołek by stał. Jak debil tego typu. Taka jest prawda, widzowie fani. Tego typu. Trzymajcie się, bęc!